W samym tutaj osiedlu to jest około półtora hektara.
A ten kawałek?
No to to jest dwa kawałeczki po jednej i po drugiej stronie po pięćdziesiąt ary.
No jest to dość ciekawe. Czuję się tak, jakby się nie mieszkało jednak w większym mieście, tylko tak bardziej na wsi. Tak jak w wakacje u babci.
No rewelacja. Powiem, że dzieciaki też zadowolone są. Ja jak byłem mały, to brałem udział w żniwach, ale no takich kombajnów jeszcze wtedy nie było. Teraz mówię, rewelacja.
Wydaje mi się, że jest to bardziej atrakcja yy, i nawet miłe sąsiedztwo niż sąsiedztwo kolejnych bloków. Więc w związku z tym co roku, jak zaczynają się żniwa lub jakiekolwiek prace na polach trwają, yy, nasza dzielnica, że tak powiem, yy, pikuje w internetach ze względu na liczne filmiki, które mieszkańcy wrzucają do sieci.
No nietypowe, ale na razie jest nie do sprzedania.